Dialog pomiędzy nami, przewoźnikami, a cłem oczywiście nie kończy się, natomiast możliwości tego dialogu już się wyczerpały. Praktycznie rzecz biorąc, wszystkie rezerwy, które były do zagospodarowania przez, przez administrację celną, chyba zostały zrealizowane. W związku z tym statystyka nam mówi o stale zwiększającym się od wielu lat poziomie odpraw na przejściu granicznym w czasie jednej zmiany. Natomiast zauważamy, że już dodatkowego wzrostu nie udaje się wykreować. W związku z tym kolejka się wydłuża. Proszę sobie wyobrazić, że jeżeli na jednym przejściu granicznym jeden kilometr kolejki utrzymuje się przez cały rok, co jest niezbyt wygórowanym jakby, jakby parametrem, to straty, straty dla przewoźników przekraczają wiele milionów złotych. Natomiast z tego jednego kilometra straty dla naszego Skarbu Państwa zbliżają się do pół miliona złotych. Jeżeli przemnożymy to pół miliona złotych przez ilość przejść i przez ilość, autentyczną ilość kilometrów kolejki, to okaże się, że to przestał być problem samych przewoźników. To jest problem naszego budżetu i jakakolwiek opieszałość, jakakolwiek, jakiekolwiek zaniechanie działań jest działaniem na szkodę naszego budżetu, a to już jest poważny problem. Dzisiaj po raz pierwszy y, okazuje się, że możemy być partnerami. To, co jako adwersarze mogliśmy wyjaśnić, wyjaśniliśmy. To, co mogliśmy zrealizować, zrealizowaliśmy. Natomiast do gry potrzebni są inni uczestnicy. Ministerstwo Spraw Zagranicznych, bo po drugiej stronie granicy trzeba również rozpocząć taki dialog i rozpocząć działanie. Ministerstwo Infrastruktury i Rozwoju, bo potrzebne są pieniądze na modernizację, bo są potrzebne pieniądze na modernizację dróg i zmianę ich kategorii, żeby przejścia graniczne, które dzisiaj świecą pustkami, mogłyby przyjąć transport ciężarowy, nie mogą tego zadania realizować, ponieważ nie można tam dojechać ze względu na jakieś administracyjne czy nieuzgodnione między, między właścicielami czy administratorami dróg yy, kwestiami. Chodzi o to, żeby wszystkie wątki, wszystkie, absolutnie wszystkie elementy, które są istotne w tej sprawie, zebrać w całość, przeanalizować je wszystkie kompleksowo, wyciągnąć wnioski i stworzyć program. Jeżeli będziemy już wiedzieli, co, kiedy i jak należy zrobić, to trzeba tylko dopilnować, żeby ten program stał się programem rządowym i żeby był rzeczywiście realizowany.
Strategia została określona w perspektywie dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego, aby była podstawą do wykorzystania środków z następnej perspektywy unijnej, środków finansowych na realizację podstawowych projektów, które ułatwiają przekraczanie granicy, dokonanie odprawy celnej. Jej głównym przesłaniem jest wykorzystanie wiedzy do lepszego świadczenia usług w erze cyfrowego stylu życia. Dzisiaj podstawową wartością jest posiadanie tej wiedzy i podstawową wartością jest świadczenie usług dla klientów, dla przewoźników, dla osób przekraczających granice. Stąd tam podstawowe elementy to są rozwój projektu e-granica, inteligentna granica i, i urząd, inteligentny urząd, który ma za zadanie wykorzystać wiedzę o towarze, o osobie, o jego potrzebach do, do lepszego świadczenia e, usług. Realizacja tego, tego podejścia już w służbie celnej jest realizowana, wykonywana od kilku lat. To są e, odpowiadanie na potrzeby przewoźników, jak e, na przykład e, odprawa pustych środków przewozowych powracających, które pozwalają nam zwiększyć przepustowość granicy. E, Odpowiedzią na e, zwiększony ruch e, osób z dokumentami tax free jest uruchomienie e, pasów z, do elektronicznej obsługi dokumentów tax free. Wcześniej to były zielone pasy. W związku z tym wdrażamy rozwiązania, które zwiększają przepustowość przejść granicznych.
No, problemy są natury przepustowości granic ze względu na to, że uważamy, że już służby celne to, co miały wykonać, wykonały. Wdrożyły różne procedury, takie jak A E O, miejsca uznane i w tej chwili trzeba rozwiązań infrastrukturalnych, budowę nowych granic. Są dwie granice, e, Połowce i Sławatycze, droga sześćdziesiąt trzy sześćdziesiąt osiem i w tej chwili Ministerstwo Infrastruktury musi pomyśleć o dojeździe do tych granic, bo infrastruktura przejścia granicznego na Sławatyczach pozwala na odprawę samochodów ciężarowych. Bo jak pamiętamy, na początku roku kolejka sięgała pięćdziesiąt osiem kilometrów.
To wiemy, jakie to są straty dla przedsiębiorców. My musimy dość szybko, sprawnie zawieźć towar i, i szybko, sprawnie wrócić. Dzięki takim sprawnym działaniu to wtedy generujemy jakieś zyski. A samochody, które stoją, kierowcy oczekują w kolejkach, to nam tylko generuje stratę.
I od chwili stworzenia ustawy o swobodzie działalności gospodarczej w osiemdziesiątym dziewiątym roku, kiedy to mogliśmy zająć się transportem międzynarodowym, pokazujemy, że jesteśmy w stanie zagospodarowywać wszystkie skrawki rynku europejskiego. Dzisiaj jesteśmy absolutnie dominującym przewoźnikiem, ale dziś już borykamy się z takimi kosztami, z takimi pozycjami, które powodują, że przestaliśmy być konkurencyjni ekonomicznie. W związku z tym jeszcze mamy szansę pozostać na tym rynku dzięki wysokiemu zaufaniu, dzięki wysokiej sprawności. Natomiast dalszy wzrost kosztów powoduje, że wyeliminowani zostaniemy z tego rynku. A to już jest obawa nie tylko nas i naszej branży, ale rządu, który powinien dostrzec, że nasza branża dostarcza naszemu państwu, naszej, naszemu budżetowi, budżetowi naszego państwa ogromnych ilości dewiz, środków ściąganych z zagranicy. Nie eksploatuj-, nie eksploatujemy tutaj wyczerp-, wyczerpalnych jakichś, jakichś ogr-, w ograniczonej ilości surowców. Jedziemy zarabiać za granicę, przywozimy konkretne pieniądze, czyli jesteśmy, powiedzmy, kurą znoszącą złote jajo.